Witam, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać yy, nowe nabytki, zapowiedź nowej serii, wykoty i zmiany w hodowli. Taki trochę dłuższy będzie odcinek. Teraz pokażę jeden z nowych nabytków, to jest baran francuski czarny samiec. Pokrył już mi jedną samiczkę, mojemu dziadkowi yy, dwie samiczki i jedną mojemu koledze. Samiec jest około miesiąca już w mojej hodowli. Na razie trzymam go na dworze, bo nie mam miejsca już. No i przejdźmy teraz do reszty. Dobra, już jestem u reszty. Teraz, żebym nie zapomniał, zapowiem wam nową serię. Seria będzie nazywała się Co w hodowli. Będę tam pokazywał, możli- będę wstawiał odcinki raz lub dwa tygodniowo z tej serii. I tam będzie yy, zmiany, nowe nabytki, co się dzieje w mojej hodowli. No i teraz przejdźmy do wykotu. Wykociła mi się samica, francuski baran, niebieski srokacz. Tam ma gniazdo, jest pięć młodych. Tam nie wiem, czy widzicie, czy się ruszałem. Samica jest trochę agresywna. Młode mają pięć dni. Ja wam teraz pokażę rozpiskę. Nagrywam dziewiętnastego, a młode wykociły się czternastego. Tutaj ta samica jest też zakocona tym samcem, to wam pokazywałem, baranem czarnym. Francuskim baranem czarnym. Też tutaj sobie możecie wszystko zobaczyć. Teraz przejdźmy. To jest ojciec tych młodych, co yy, mają pięć dni, o tamtej samicy. I teraz przejdźmy do nowych nabytków. Albo jeszcze wam pokażę zmiany, jakie są u mnie. Sprzedałem, nie wiem czy pamiętacie, tu były dwie samice kalifornijskie, sprzedałem je. I teraz mam te, bo miałem cztery samice kalifornijskie, a mam dwie. Sprzedałem tamte, ponieważ takie trochę mi się już nie, nie wyprawiały i to była jednym słowem porażka z tamtymi. Je sprzedałem koledze, bo on tak właśnie, e, dla niego nie ma różnicy, czy rasowy, czy taki. To bodajże jakiś mieszany z, z Kalifornią. Dobra, teraz przejdźmy tutaj. Tu jest samiec burgundzki, to jest nowa rasa w hodowli. Nie wiem, czy wam powiedziałem. Burgundzki, ojciec młodych burgundzkich, które zaraz wam pokażę. Dobra, ja sobie zamknę. Teraz przejdziemy tutaj. Tu jest, możecie też pamiętać, tu był młody samczyk kalifornijski, też go sprzedałem. Zakupiłem sobie tego samczyka, ponieważ była tani był. No i dobra, i mi się podobał. Z barwą też nie najgorzej u niego. Samiec ma około dziewięć miesięcy.
Jeszcze wam coś powiem o tym samczyku, zaraz przejdziemy dalej. Ten samczyk jest na sprzedanie. Cena za niego to sześćdziesiąt złotych do negocjacji. Mieszaniec o barwie Madagaskar, szczepiony. No, cena do negocjacji. Około dziewięciu miesięcy ma. Pokrył około pięciu samiczek już. No i to było chyba na tyle z tym samcem. I teraz przejdziemy dalej. Tu są młode burgundzkie. Jest pięć i samica. Samica jest trochę agresywna jeszcze. Ale to myślę, że przejdzie. Jest ładne, są młode. Pięć. Płci jeszcze nie sprawdzałem. Mają około siedmiu tygodni. Młode. No i to było chyba na tyle. Są ładne, młode. Jeden taki, tamten jest najładniejszy z tych wszystkich. Taki zbity. Marchewkę też im podaję teraz, jak mam. No i to było chyba na tyle w tym odcinku. Przepraszam was też za nieobecność na kanale. Dziękuję wam też za to ponad siedemdziesiąt subów. Nie spodziewałem się, że tyle będzie. Pamiętam dopiero jak miałem, jak nagrywałem Q and A, a to było bodajże miesiąc temu, czy nie, nawet nie. Przepraszam was za nieobecność w kanale, to co już mówiłem. I chciałbym was też przeprosić, bo jestem trochę chory. Możecie to słyszeć też. No i trzymajcie się do następnego i cześć. A jeszcze jakby ktoś był chętny na kupno tego samca, to pisać w komentarzach. No i trzymajcie się do następnego, cześć.